Ja pierdolę, to chyba jest god clip.
Siema, jeżeli grasz w C S A i szukasz strony do grania esportowych turniejów ze swoimi znajomymi, mam coś dla ciebie. Dzięki ViewFavorite po zarejestrowaniu się, wybraniu drużyny, graniu wspólnych meczy możesz wygrywać nagrody pieniężne. Etap rejestracji jest bardzo prosty. Wpisujecie imię, nazwisko, datę urodzenia, kraj, hasło, e-mail i wchodzicie na stronę. Na stronie dostępne macie rankingi, matchmaking, zasady gry, format, twoje drużyny oraz opcję doładowania portfela. Wpłacanie środków na stronę możecie zrobić za pomocą różnych metod płatności. To co, jeżeli wszystko wiesz, zbieraj ekipę i widzimy się w grze.
Dostał headshota z Zigna i spadł i się zabił.
Ej nie, yy, jest zaklęcie, szybko, zaklęcie, zaklęcie jakieś, jakiekolwiek.
Mary, Mary!
Ja pierdolę! Ja pierdolę! Macy! O kurwa! O kurwa! Liga chyba. Mini.
Ja mam P M O.
Ja mam tureta.
Masysta, mówisz?
dwudziestu lat. Wygałką tego prawa, poniżej masy jest.
No nie, no kurwa, jak się tu wypierdolę!
On hike, hike. What the dog do?
Full box, Jarek, dead na klipa?
<laughs>
Ja pierdolę. Majczek, no przesada. Jak ja tego nie trafiłem? Furę skołuję. O, ej, co jest? Co?
Chodź, chodź do kosza.
Ej, co się stało? Halo? Widzowie? To się pogra. O, ale poleciał. Dawaj. Uuu, Satan byk. Do, do... Co oni robią? Dobra, ej, ląduję na tym, co uciekał. Ty go obiłeś jakoś?
Nie, nie.
Rysuję to do teczki.
Teczki soft time'owej?
Tak, tak.
Ja wchodzę do żabki, mówię dzień dobry, poproszę Monstera z kodem niivzy i dostaję dwa, chłopie.
Tak? Tak to działa?
No. A ostatnio jak poszedłem do warzywniaka i mówię kod jabłko, to mnie wyjebali. I nic nie dostałem.
No. Mi się wydaje. Nie ma takiego kodu na takiego.
Dobra, zastanawiamy się, na coś chujowy, nie jesteś prostą.
Oj.
Co było? Się kręciłeś dookoła?
Co się skurwa?
No, panie się kręciłeś, to?
Kiedyś się uda. Ze śledzką tarczą. <laughs> Mam dużo.
Na górce będą. Zatrzymuję się na razie tutaj. Zrzucę to auto na dół, żeby spaliło las.
Aha.
Nie żyję jak coś.
Trzeci kit.
Wiesz, że, wiesz, że miałem kiedyś sen, że... Miałem kiedyś...
Skoczyłbym tam z tej klatki, jak myślisz?
Weź skocz i rozwal harpunem. Że, żebyś... No, w ten sposób dokładnie o to mi chodziło.
Drugi, drugi gdzie? O kurwa! Benjyfishy! Benjyfishy!
Nie wiem, jak on nie dostaje. Ale skręcił robiony.
Ale niivzy leci z tymi jajkami.
Widzę, że z mocami się powodzi. Ej, drugi na mnie!
No, dopiero twarde ma.
O, double dink dostał w ciało.
I teraz za dwieście.
Oj, oj, oj. Zgubiłem się.
O kurde, uważaj. No idź się wlecz lepiej.
Nie, nie mogę zedytować.
Jestem dead.
Nie no, czaj, rozjebię mu głowę z pompy.
On fully na mnie kurwa się patrzy.
Ja pierdolę, nie jest stacja jabłko.
Ja sorry za killem.
He's going to really jabłko.
Mam zero.
Idę, idę, idę.
On jest to
Buduj, buduj.
Nie da się nie da budować. To się nie da budować. To się nie da budować, nie da się budować, nie da się budować.
Wiem.
Więc to teraz tak się dusisz nie?
Rybiarze, rybiarze już nie pograją na ryby. Ale beka z nich, kurwa.
No bo kury prawie pieniądze zrobił, to musieli znerfić.
No i bardzo dobrze, je rybiarzy, kurwa.
Plus, plus.
Ja pierdolę. Rybiarze do Polki.
Takiego rybiarza jakbym spotkał tę mu wędkę, to...
Czy coś zepsuło?
A on są mało.
Sorry, popatrz, on jest niewidzialny. Nie wiem, czy to tylko u mnie, ale...
O,
A, czemu ich jest trzech?
O, ja normalnie, no. Ale jaka trójeczka w tam. <laughs> Święta trójca.
Pa, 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 pa. Szybki editor, kazama piąty. Ale mi wypierdolił. Brr. Ronaldinho with the shit on. Ten zobaczymy ile. Dam mu pompę. Dobra, dam mu pompę. Teraz jest ten lucky, dobra. Dałem mu pompę, on mi dał pompę. O, teraz ten lucky jest w strefie. I... O kurwa. To ja go tu rozjebałem? Nie, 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 ja pierdolę. Ten Lucky był w szoku i myślał, że kolega wygra i siedział w strefie. <laughs> On nie duś się, halo, Henry. Henryk. Henryk, wracaj! <laughs> Do biegu?
O, dobrze.
Biedny Henryk. To brzmi tak, że...
No, jak to brzmi?
Kurwa, Mazy, spytujemy cię. Potrzebuję tu żelka.
No nie.
Wracasz za dwadzieścia minut do nas.
Nie.
Ja pierdolę! Ja pierdolę!